Wymiana klocków Tenere 700 tył, rocznik 2022, ale pewnie każdy rocznik będzie tak samo. Co potrzebujemy? Młotek, klocki, jakieś szczypce, wybijak, wybijak cienki, ja nie miałem, zrobiłem sobie z gwoździa, zeszlifowałem końcóweczkę, powinno być dobrze. Przechodzimy do motocykla. Jak widać na załączonym obrazku, klocków prawie już nie ma, zostały może jakieś 1,5 mm, 2. Co najpierw robimy? Czyścimy sobie tłoczek, żeby nie był w piasku, bo będziemy go za chwilę wpychać. I następnie ściągamy tą zawleczkę szczypcami, pewnie śrubokrętem też pójdzie, ale złapiemy sobie szczypcami i będziemy jechać dalej. No więc dobra, zaczynamy. Zaczniemy sobie od wypchania tłoczka. Po prostu ile mamy siły do końca. Jak widzimy, ładnie to nam wchodzi. Klocki już są luźne. I teraz tak, wyjmujemy oto tą zawleczkę. Najlepiej szczypcami, ale pewnie ręką też by poszło. Mamy zawleczkę. Następnie wybijamy ten trzpień. Tutaj mamy dziurkę. Wkładamy mój wybijak gwóźdź i uderzamy. O, pięknie nam wyskoczyła zawleczka. A więc wyciągamy. Wyciągamy zawleczkę. Ona ma tu taki pierścień blokujący, dlatego trzeba ją delikatnie wybić, a z powrotem bić. Dobra, zabezpieczenie wyjęte. I praktycznie klocki wychodzą nam same. No, jak widać, dużo tutaj ich nie zostało. Jeden i drugi. Ale mamy nowe, za chwilę je założymy. No i co, zaczynamy wkładanie nowych klocków. Do czego terbu? Nie wiem, były na Allegro, kupiłem. Mam nadzieję, że będą dobre. Dobra, wciskamy sobie troszeczkę tłoczek. Wkładamy klocek. Bierzemy zawleczkę, żeby nam już jeden nie wypadł. Blokujemy. Bierzemy drugi klocek, druga strona to samo.
Ciasno nam wchodzi. Ale próbujemy. O, ładnie wskoczył. Przepychamy. Ładnie zabijemy sobie teraz, żeby nam wskoczył bolec do końca. Z drugiej strony. Dobra. Fajnie nam skoczyło. Wypadałoby trochę obrócić może ten bolczyk, bo teraz nie założymy zawleczki. Więc szczypcami delikatnie to idzie. Tutaj teraz ładnie widać dziurkę, gdzie wchodzi zabezpieczenie. Dobrze, widzimy tą dziurkę. Wkładamy zabezpieczenie. O, proszę bardzo, siedzi na miejscu. No i w sumie tyle. Klocki założone, jak widać grubość odpowiednia. Nadusimy trochę jeszcze hamulec. Działa jak najbardziej, nic nie wskoczyło. Elegancko po wymianie klocków. No jeszcze drobna uwaga przy wsadzaniu klocków. Tu w tym miejscu mamy taką blaszkę, na którą trzeba uważać, żeby ten klocek ładnie wskoczył. Taka blaszka elegancko wskoczyła. Pasuje, działa. Dzięki, cześć.